Cześć, witajcie na mojej prezentacji o jednym prawie w Rzeczpospolitej Polskiej. Kiedy Polska odzyskała niepodległość, w kraju było pięć praw. Niemiecki, austriacki, rosyjski, węgierski i francuski. Co najgorsze, we wszystkich y, działanie na korzyść Rzeczpospolitej Polskiej było zabronione. Poza tym zdarzały się przypadki, że za jedną zbrodnię można by było dostać pięć różnych kar. I tak w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku utworzono specjalną grupę komisyjną, która miała za zadanie ujednolicić prawo. Zamiast zmieniać wszystkie pięć praw zaborców na własne, zdecydowali się na stworzenie nowego, własnego prawa. I tak w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku powstał Kodeks Karny. I to by było na tyle. Też byłoby fajnie, gdybyście zostawili subskrypcję i lajka pod tym filmem, żeby rozwijać ten kanał.